Puchatek należał do misiów, które łatwo się poddają. Jak raz zaczął myśleć o miodzie, to nie mógł przestać. Zastanawiał się, który z jego przyjaciół może mieć miód.
No beka w chuj.
Lubię królika, bo on bardzo rozsądnie mówi, na przykład może coś zjesz, albo poczęstuj się, Puchatku.
Puchatek? Jeść?
Jezus, kurwa, ja pierdolę.
Rety, tylko nie to!
Hej, czy jest tam kto? Powiedziałem właśnie, hej, czy jest tam kto? Szkoda, czy tam naprawdę nikogo nie ma?
O,
Być, jeśli powiedział, że nikogo tam nie ma. Króliku, czy to nie ty?
nie!
A czy to nie jest głos królika?
Nie powinien być. W każdym razie tak myślę.
Witaj, króliku.
O, witaj, Puchatku. A, Puchatek? O, co za miła niespodzianka. Może coś zjesz?
O, chętnie, króliku.
Poczęstuj się, misiu. Czy lubisz marmoladę, czy miód do chleba?
O, <laughs> nie trudź się krojeniem chleba. Odrobinę miodu bardzo proszę.
Jak chcesz.
Kurwa, coś ty zrobił.
Czy coś jest nie tak? No to może od razu chcesz cały garnek?
Dzięki, króliku.
Puchatek jadł, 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 jadł.
Aż w końcu spojrzał na królika i lepkim głosem powiedział.